Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie i Panowie Radni, w imieniu Klubu Ziemia Jarocińska chciałbym przedstawić nasz punkt widzenia odnośnie tego projektu uchwały i tej zmiany. Długo na ten temat żeśmy dyskutowali, wszelkie za i przeciw również żeśmy sobie powiedzieli. Jako Klub Ziemi Jarocińskiej uważamy, że jeśli autopoprawkami rozdysponujemy tę kwotę ponad 2 milionów, to zachwiejemy inwestycją pod nazwą Jarocin Sport. Także uważamy, że jeśli te 2 miliony 200 przeznaczymy na inne cele, tu będziemy się borykać z problemami dokończenia inwestycji w Jarocin Sport. Myślę, że nie tędy droga i tak daleko już ta inwestycja jest posunięta, że priorytetem jest jej dokończenie. Nie zmienia to również faktu, że nasze państwo, nasz kraj, nasza gmina, nasz powiat boryka się w tej chwili z epidemią i również jesteśmy przekonani, że powinniśmy się temu tematowi przyjrzeć. I jeżeli będzie taka konieczność i bacznie będziemy się przyglądać temu, co się dzieje w naszej gminie, w naszym powiecie, jeśli będzie taka konieczność, to się zbierzemy i podejmiemy stosowne decyzje takie, aby chronić zdrowie i życie naszych mieszkańców, mieszkańców gminy, ale również powiatu jarocińskiego. Myślę, że z tych środków, z tych 2 milionów nie powinniśmy tej kwoty 2 milionów przeznaczać na inne cele, ponieważ zachwiejemy tą inwestycją w Jarocin Sport. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. W trybie ad vocem radny Walczak, proszę.
Panie radny, to ja mam konkretne, krótkie pytanie. Czy jak pan idzie do piekarni po chleb, dwa razy pan płaci za chleb? Czy tylko raz, w momencie, kiedy pan kupuje?
Panie Jerzy Walczak, ja się wypowiedziałem dość jasno i w imieniu klubu Ziemia Jarocińska będziemy głosowali przeciw, będziemy bacznie obserwować rozwijającą się sytuację. Jeśli będzie konieczność podjęcia jakichś kroków, na pewno takie podejmiemy i wspomożemy szpital dla dobra mieszkańców gminy i powiatu jarocińskiego.
Dziękuję bardzo.
Jak najbardziej. No, panie Przewodniczący, ja jeszcze chciałbym kontynuować. Przypominam, że gmina Jarocin za wybudowanie sali w Wilkowyi i za wybudowanie sali w Cielczy przekazała spółce w formie podniesienia kapitału spółki kwotę 5 600 000 złotych. Jest to uchwała Rady Miejskiej z dnia 28 stycznia 2005 roku. Wydawanie drugi raz kwoty 2 200 000 na środek trwały spółki Jarocin Sport, za który już raz zapłaciliśmy, jest ogromną niegospodarnością. Jest inna prawna możliwość, jeżeli jest taka decyzja o przekazaniu tej sali do gminy Jarocin, poprzez umorzenie udziału w spółce, a rozdysponowanie tych pieniędzy w sposób zupełnie inny. Ja naprawdę apeluję do was, ludzie, to są pieniądze publiczne, które, tak jak powiedziałem, pochodzą z emisji obligacji w zeszłym roku, przeszły na ten rok budżetowy, nie po to, żebyśmy dwa razy za coś płacili. Myśmy już raz za tą salę zapłacili i wzywam was o opamiętanie w wydawaniu publicznych pieniędzy. Kołdra jak zawsze w gminie, jak każdej gminie jest za krótka. Jakbyśmy ją nie ciągnęli, zawsze będzie problem, bo gdzieś coś będzie nieprzykryte. Dlatego w tym wypadku proszę o rozwagę. Proszę o zdrowy rozsądek. Przypominam jeszcze raz, 5 600 000 złotych za te dwie sale zapłaciliśmy, 11 200 udziałów przejęliśmy, po 500 złotych każdy. Rada Miejska podjęła taką uchwałę. Wy dzisiaj chcecie drugi raz za tą salę zapłacić. Panowie i panie, proszę o opamiętanie.
Dziękuję bardzo. Pani Anna Iwicka, proszę bardzo.
Ja mam pytanie, to będziemy się spotykać, jak już się coś wydarzy w szpitalu, tak? Czy nie lepiej teraz przekazać pieniądze, gdzie inne gminy bezinteresownie, bez jakichś spotkań, narad, procesów przekazują pieniądze swoim szpitalom na wsparcie chociażby w takim, nie wiem, wąskim gardle, jakim jest zabezpieczenie personelu medycznego? To ja nie rozumiem po prostu waszego toku myślenia. No, wydarzy się jeden przypadek w szpitalu i wtedy się usiądziemy, naradzimy, przekażemy pieniądze do szpitala, któremu już to nie będzie potrzebne, ponieważ tam już będzie, szpital będzie zamknięty, ponieważ wszyscy będą na kwarantannie, wywiezieni do szpitali zakaźnych. No, słuchajcie, no to nie rozumiem tego. Inne gminy mogą bez problemu przekazać pieniądze, bo nie jest to uszczuplenie ich budżetu. My mamy pieniądze, które możemy przekazać i my będziemy się spotykać, jak w szpitalu wydarzy się jeden przypadek. No, gratuluję pomysłu.